Czołem, Michał Sadko, Akademia Ciesielstwa. W tym filmie pokażę Ci, jak naostrzyć dłuto. Powiem Ci, jakie dłuto sobie kupić, gdzie kupić, jakie kamienie używać do ostrzenia dłut. Tak, żeby praca tym dłutem to była sama przyjemność. Zaczynamy. Po pierwsze, dłuto powinno być grube, ciężkie, z dobrej stali. Najpierw narysuję dłuto w przekroju. To jest ostrze naszego dłuta. Dobre dłuto zawsze tutaj tą powierzchnię powinno mieć wklęsłą. Dlaczego? Na samo cięcie nie ma to dużego wpływu, ale bardzo nam to pomaga przy ostrzeniu. Po prostu jeśli dłuto tu jest płaskie, jak ostrzymy, musimy zbierać materiał z całej tej powierzchni. I to wtedy bardzo długo trwa. Ciężko jest takie dłuto dobrze naostrzyć. Jeśli ma kształt wklęsły, jeśli ostrzymy, to zbieramy tylko tutaj troszkę materiału i tutaj. Po każdym ostrzeniu ta ilość tego zbieranego materiału się zwiększa i to ostrzenie jest trudniejsze. Jak już będzie za dużo, to trzeba na szlifierce odpowiedniej znowu je tutaj przeszlifować na półokrągło. Tak samo druga strona dłuta powinna być tutaj delikatnie wklęsła. Dzięki temu, jak położymy dłuto na płasko na kamieniu, zbiera nam wtedy troszeczkę tutaj i gdzieś tu dalej się też opiera na kamieniu. Wtedy ostrząc je, zbieramy tutaj bardzo mało materiału i naostrzymy je bardzo szybko. Jeśli tak jest, teraz spojrzymy na to dłuto z góry. To jest nasze ostrze. Jeśli je ostrzymy pierwszy raz po szlifowaniu albo nowe dłuto, zbieramy tutaj tą część dłuta i tą. Przy każdym kolejnym ostrzeniu zabieramy więcej i więcej i to dłuto jest coraz ciężej naostrzyć. Teraz patrzymy na dłuto od dołu. Jeśli dłuto swoją drugą stronę, czyli tą, ma też delikatnie wklęsłą, przy ostrzeniu widzimy, że nam zbiera materiał. Jeśli dłuto położymy na płasko na kamieniu i szlifujemy, zbiera nam tutaj mniej więcej Taki kształt, tyle materiału. Tą stronę ostrzymy tylko delikatnie, oszczędnie, żeby tu jak najmniej zbierać, bo to jest bardzo trudno wyprofilować sobie samemu na szlifierce. Więc im mniej będziemy tutaj ostrzyć, tym później nam się to wypłaszczy, bo po każdym ostrzeniu tutaj wchodzimy dalej i dalej i dalej. I ta płaszczyzna tego ostrzenia jest coraz większa. Więc ostrzymy głównie tą stronę, a tutaj praktycznie tylko zbieramy tak zwany drut, czyli jeśli tu ostrzymy, to tutaj nam się stal wywija taki mały zadziorek w tą stronę i tutaj tylko delikatnie przyjeżdżamy po to, żeby to zdjąć. To mamy nasz kamień do ostrzenia. Dłuto przykładamy tak, ono tutaj jest wklęsłe. I ostrzymy do momentu, aż zobaczymy, że to miejsce, które tutaj szlifujemy, widzimy, że zebraliśmy całą krawędź. Będzie nam tutaj, będzie widać na dłucie, że po prostu, że tutaj jest bardziej świecąca ta część i ta. Ostrzymy, dopóki nie zbierzemy tutaj całej krawędzi. Jeśli mamy całą krawędź zebraną, odwracamy dłuto do góry nogami, kładziemy idealnie płaszczyzną na kamieniu i ostrzymy. Tutaj jak będziemy ostrzyć, to nam powstanie taki mały drucik, taka zadra. Na drugą stronę tylko delikatnie, żeby to zebrać. Jeszcze raz troszeczkę tą stronę, potem jeszcze raz troszeczkę drugą stronę i przechodzimy na mniejszy kamień, na kamień o większej gradacji. Ja zaczynam zawsze od kamienia 1000, potem drugi kamień mam chyba 5000 i ostatni raz poleruję na skórze z pastą polerską. I to jest wszystko. Teraz przejdziemy do części praktycznej. Pokażę Wam, jak to zrobić. Kamienie trzymamy oczywiście w wodzie. Powinny być przynajmniej kilka godzin moczone przed ostrzeniem. Ja trzymam je zawsze w wodzie Zawsze mam gotowe do ostrzenia, jak potrzebuję. Teraz jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Kamień musi mieć zawsze idealną płaszczyznę. W miarę ostrzenia on się ściera zawsze w środku, a tutaj narożniki, brzegi się mniej ścierają i przez to się robi wklęsły, a powinien być idealnie płaski. Dlatego kamienie trzeba co jakiś czas prostować. Ja to robię tak, że sobie na czymś płaskim, tu mam akurat kawałek sklejki, mocuję kawałek papieru ściernego i w ten sposób prostuję kamień. I tutaj teraz widzimy, że tutaj jest dołek, bo nam nie zbiera. W miarę tego, jak będziemy go prostować, ten dołek się będzie robił coraz mniejszy, coraz mniejszy i robimy to do momentu, aż cała powierzchnia będzie taka jasna. Jeszcze troszeczkę. Całą powierzchnię nam papier zbiera. To oznacza, że kamień jest już prosty, gotowy do ostrzenia. To jest kamień King Hyper. Ja te kamienie kupuję w sklepie dluta.pl. Jak przy zakupie wpiszecie kod rabatowy Akademia Ciesielstwa, to będzie trochę taniej. To jest kamień King Hyper 1000. Tam są dostępne dwa rodzaje kamienia 1000. King zwykły i King Hyper. Polecam, żeby sobie kupić ten Hyper, bo jest dużo trwalszy, rzadziej musicie go prostować i starcza na dużo, dużo dłużej niż ten zwykły. Jest droższy, ale na pewno warto. Drugi kamień, stary, połamany, ale jeszcze działa. To jest King 5 albo 6000, nie pamiętam, ale to już jest nieduża różnica, to już czy 5 czy 6000 sobie kupicie, to nie ma znaczenia. Też dostępne w sklepie dluta.pl, też rabat po wpisaniu kodu Akademia Ciesielstwa. Prostujemy kamień. Kamienie mamy wyprostowane, namoczone, możemy zaczynać ostrzyć.
Ja używam dłut Kirschen. Są niemieckie dłuta, bardzo porządne, grube, ciężkie. Stal bardzo dobra. Te dłuta też możecie kupić w sklepie dluta.pl. Też rabat po wpisaniu kodu rabatowego Akademia Ciesielstwa. Więc mamy tutaj dłuto, które jest tępe. Widać tutaj tą powierzchnię wklęsłą. Widać to miejsce, w którym jest zbierany materiał przy ostrzeniu. Tutaj już kilka razy było ostrzone, więc to jest dość szerokie. Im więcej razy będziemy ostrzyć, tym będzie szersze. Z drugiej strony to dłuto było już poprawiane. Niestety na szkoleniu ciesielskim ktoś sobie stwierdził, że jest tępe i wziął zwykłą szlifierkę kątową i sobie ostrzył. Dlatego musiałem je tutaj przeszlifować. Widać tutaj też tą część wklęsłą i widać to, co zbieramy przy szlifowaniu. Na początku musimy sobie ustalić kąt, pod jakim ostrzymy, czyli dłuto ma nam leżeć, opierać się na kamieniu tymi dwoma płaszczyznami. Jak leży, trzymamy je w miarę, żeby ten kąt utrzymać i ostrzymy. Teraz ostrzymy na kamieniu 1000. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale dopóki nie zjedziemy dobrze krawędzi, to sama krawędź nam się świeci, odbija się w niej światło. Powinniśmy to ostrzyć dopóki przestanie się tutaj odbijać światło od krawędzi. I poczujemy tutaj drut, czyli taką zadrę. Pod palcem ją dobrze czuć. Jeszcze chwilkę. <clears throat> No już powinno być. Drucik mamy. Teraz drugą stronę. Tutaj delikatnie, tylko żeby ten drut zdjąć. Jeszcze raz tą stronę. I tak kilka razy. Tą stronę więcej. Tutaj tylko delikatnie zbieramy drucik. No i na kamieniu 1000 to już było tyle. To już jest bardzo ostre, ale może być jeszcze ostrzejsze.
Bierzemy kamień 5000 i robimy dokładnie to samo. W tą stronę ustalamy kąt. Trzymamy dobrze dłuto, żeby nam się w czasie ostrzenia nie ruszało tak, bo zrobimy tą krawędź na okrągło. Będzie wtedy gorzej zbierało. Trzymamy dokładnie ten kąt i tutaj już polerujemy krawędź. Z tej strony więcej, z tej tylko trochę. Tak można sobie sprawdzić, czy jest ostre na paznokciu. Jeśli próbujemy przesunąć po paznokciu, to czujemy, że się wrzyna. Jak jest tępe, to się ślizga. Kilka razy na zmianę jedną i drugą stronę. Cały czas z tej strony więcej, a tutaj tylko zbieramy drucik.
Na kamieniu 5000 już wystarczy. Ostatnim etapem jest wypolerowanie krawędzi tnącej na skórze. Ja tu mam taki kawałek jakiegoś żelastwa, na którym mam przyklejony pasek skóry. Można to na jakiejkolwiek desce, jakiś stary pasek, cokolwiek skórzanego sobie nakleić, przesmarować pastą polerską i można polerować. Polerowanie robimy już na sucho. Wycieramy dłuto, żeby było suchutkie. I tutaj robimy to ciągnąc dłuto po skórze do siebie. Nie w tą stronę, bo nam się będzie wrzynać w skórę, tylko do siebie. Raz jedną stronę, raz drugą. Tutaj na płasko, tutaj utrzymując kąt ostrzenia. Raz jedną, raz drugą stronę. I po takim polerowaniu dłuto już powinno ładnie golić. Proszę.
Teraz sprawdzimy, jak tnie. To jest model dachu, który robimy na szkoleniach stacjonarnych. Na każdym szkoleniu każdy uczestnik szkolenia sam buduje taki model. Przy okazji zapraszam na szkolenia. Płaszczyzna cięcia jest idealnie gładka, jak po heblowaniu. Teraz sprawdzimy, jak nasze dłuto tnie. Robimy to. Wytniemy zacios narożny. Bez użycia młotka. Przy okazji zaproszę Cię na moje darmowe szkolenie, na którym uczę, jak policzyć dach kopertowy, jak wytrasować krokiew zwykłą i krokiew narożną bez przymierzenia, bez zbędnego wciągania belek na górę do odrysowania. Po prostu chwilę liczysz, chwilę trasujesz i na górę zanosisz gotowe do montażu belki. Oszczędzasz w ten sposób czas, a czas to pieniądz. Link do szkolenia znajdziesz pod tym filmem. Przypominam o rabacie w sklepie dluta.pl. Tam możesz kupić takie dłuta, możesz kupić kamienie do ostrzenia. Wpisując kod rabatowy Akademia Ciesielstwa będziesz miał taniej. Tymczasem do zobaczenia na darmowym szkoleniu. Kliknij link w opisie tego filmu. Dołącz do szkolenia za darmo.